Równowagi stron. Proszę Państwa, pieniądz w czasie ma swoją wartość. Kredyt to nie tylko wypłacenie pieniędzy, ale i usługa, na którą składa się wiele obowiązków i kosztów po stronie banku. Bank tę usługę wycenił, więc może domagać się zwrotu jej wartości. Nawet jeśli sąd unieważni umowę kredytu, nie zmienia faktu, że umowa została wykonana i klient realnie korzystał przez lata z udzielonego kapitału. Klient, uzyskując kapitał z banku, nabywał mieszkanie, nabywał nieruchomość, w związku z tym korzystał na wiele lat, 20-30 lat z kapitału, który został mu udzielony przez bank. Co więcej, nieruchomość, którą nabył, czy mieszkanie z kapitału, który został udzielony przez bank, weszła w skład jego majątku. Przez ostatnie lata nieruchomość czy mieszkanie wzrosło na wartości, więc ten składnik majątku się powiększył obiektywnie. Niejednokrotnie także klient banku czerpał dodatkowe pożytki z zakupionego mieszkania czy domu, wynajmując to mieszkanie czy dom, a więc czerpał poza faktem, że nastąpiło zwiększenie czy przysporzenie w jego majątku, czerpał dodatkowe niejednokrotnie korzyści związane z wynajmem takiej kredytowanej nieruchomości. Powstaje więc zasadnicze pytanie, czy takie rozstrzygnięcie jest sprawiedliwe, czy ono wyraża zasady sprawiedliwości społecznej. Jeśli porównamy sytuację kredytobiorcy walutowego do sytuacji kredytobiorcy złotowego, czy jest to uczciwe, aby w sytuacji, w której jeden kredytobiorca uzyskuje w istocie kredyt darmowy, czy nie ma tutaj naruszenia zasad współżycia społecznego, porównując obie grupy kredytobiorców. W naszej ocenie wyrok TSUE prowadzi do sytuacji, gdy część klientów banków, około aktualnie czynnych umów mamy około 320 tysięcy, może uzyskać w istocie darmowe kredyty, podczas gdy w tym samym czasie kredytobiorcy złotówkowi ponoszą i nadal będą ponosić koszty swoich kredytów przez łącznie także do kilku 20-30 lat, w zależności od udzielenia czasu trwania kredytu hipotecznego. W naszej ocenie prowadzi to do skrajnego i nieuzasadnionego uprzywilejowania wąskiej grupy kredytobiorców względem pozostałych klientów banków, ponad 30 kilku milionów klientów banków. Prowadzi to w naszej ocenie do faktu, że koszty związane z treścią tego rozstrzygnięcia poniosą wszyscy klienci banków. Proszę Państwa, w naszej ocenie skutkiem takiego orzeczenia TSUE jest fakt, iż Osłabi się znacząco akcja kredytowa, pozostaje pod znakiem zapytania w istocie wręcz sensowność dalszego udzielania kredytów długoterminowych z uwagi na instrumentalne wykorzystywanie abuzywności dla uniknięcia skutków związanych z obsługą zobowiązania kredytowego. W naszej ocenie wyrok zmniejszy możliwości finansowania gospodarki przez banki, co będzie szczególnie dotkliwe w okresie transformacji energetycznej, zwiększonych inwestycji w obronność czy przyszłej odbudowy Ukrainy ze zniszczeń wojennych.